Barranca del Cobre to nie jeden wielki kanion jak Grand Canyon w Arizonie czy Kanion Colca w Peru, lecz cała sieć 6 kanionów rozciągających się na powierzchni bliskiej powierzchni wszystkich krajów Beneluxu. Od niepamiętnych czasów rejon kanionów zamieszkuje plemię Tarahumara, a trudno dostępny labirynt głębokich i przepaścistych wąwozów pomogły Tarahumarom utrzymać dużą niezależność i zachować swą odrębność. Zaprawieni w długich górskich marszach Tarahumarowie uprawiają niecodzienną dyscyplinę. Długie, często 200-kilometrowe biegi przełajowe, które trwają non-stop kilka dni. Na co dzień Indianie Tarahumara porozumiewają się swoim odrębnym i bardzo melodyjnym językiem. Korzystając z okazji, postanowiliśmy się dowiedzieć, jak brzmi powitanie w tym języku.
Salúdenos, salúdenos en Tarahumara.
Cuida.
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 Cuida, como cuidar.
Cuida. Cuida. Son un saludo. Es un saludo.
Cuida. Sí. Cuida. Cuida.
Teraz już wiemy, że łatwo wpadające słowo cuida znaczy cześć. Co ciekawe, dziewczynki z ciekawością zapytały również, jak to będzie po hiszpańsku. Przy innej okazji próbowaliśmy się nauczyć kolejnych słów języka Tarahumara, takich jak dziękuję czy różne kolory.
Así que, ¿cómo se dice gracias?
Chirihueraba.
Chiriguegua.
Moje próby powtórzenia usłyszanych zwrotów z reguły były przyjmowane gromkim śmiechem.
Verde.
Całe szczęście, że nasza nauczycielka miała poczucie humoru i dużo wyrozumiałości.
Esto, verde.
Sillona.
Siona.
Ty nagrywasz to cały czas?
No.
Blue?
Z kolorem niebieskim obie dziewczyny miały kłopot, ale z czerwonym na odmianę moja wersja musiała być daleka od poprawności.
A, azul.
No. No sabes?
No.
A red?
Rojo.
Rojo?
Sistaca. Sistaca.
Sichtakam.
Sihtakami? Sihtakami. Es bueno, sihtakami? Gracias.
Huechimamo.
Ochimamo.
Okay, bye bye.
Thank you. Bye bye.
Domostwa mieszkańców Miedzianego Kanionu zwykle występują w bardzo małych skupiskach i z reguły rozrzucone są z dala od siebie. I podczas gdy jedne ukryte są pod wiszącymi skałami, inne zdają się wisieć nad przepaściami, niczym napowietrzne wioski.
Dotarcie do jednej z nich przysporzyło nam nieco wysiłku, ale dodatkowy trud został nam w pełni wynagrodzony pięknymi widokami. W wiosce zastaliśmy błogi spokój i ciszę, której nawet nie zmąciły dzieci, które dla przełamania pierwszych lodów poczęstowaliśmy słodyczami. Od razu rzuciły nam się w oczy dobre maniery dzieci, które ani przez chwilę nie zawahały się, by podzielić się podarunkiem z młodszym rodzeństwem i rodzicami.
Idziemy do Petry teraz.
Niektórzy Indianie Tarahumara na odmianę mieszkają w grotach, tak jak Petra, która całe życie od 67 lat mieszka w jaskini. Aby przeprowadziła się do domu oferowanego za darmo, apelował sam gubernator stanu Chihuahua, lecz Petra odmówiła, tłumacząc, że to jest właśnie jej dom.
No, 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 I won't, no.
Not really. This liquor, this, they make too much, too many.
She has granddaughter? Look, the piña? Oh, okay. Then <laughs>
Ah,
Estaba más fuerte.
it was more strong.
okay. Co pchlarzu jeden? Co pchlarzu?
No, Chocolín de la Veraza Chocolín.
<laughs> Co pchlarzu?
Tarahumarowie są katolikami. W małej wiosce San Ignacio, niedaleko Creel, jest mały kościółek pod wezwaniem świętego Ignacego. Jego niezwykle proste i ubogie wnętrze jest aż szokujące. Niemniej kościółek ze swojego zadania wywiązuje się znakomicie, skupiając wokół siebie miejscowe życie. Dziś jest akurat dzień jego patrona, więc jest okazja do celebracji, która, jak widać, ma również swój odrębny, lokalny charakter.
W pobliżu Krill jest przepiękny wodospad, który postanowiliśmy zobaczyć. W tym celu wynajęliśmy samochód terenowy z kierowcą i dobrze zrobiliśmy, bo droga usiana jest wieloma pułapkami czyhającymi na nieznających terenu kierowców. Wodospad Cusarare należy do najpiękniejszych i najwyższych w Barranca del Cobre, a mozolny, choć krótki dojazd tylko zaostrza nasze wrażenie i egzotykę samego otoczenia. Cusarare w języku Tarahumara znaczy miejsce orłów, co przy 30-metrowej wysokości progu wydaje się być całkiem uzasadnione.